Cześć, tu znowu Marek. Gramy 2 na 2 na Abyssal. No, na <laughs> mapie Arama jest ze mną Spideo.
Siemanko.
Jest jako nasz przeciwnik Voroxio.
Cześć.
I jest z nami jako przeciwnik FreeQuestin.
Question. Jak to się wymawia, Patryk?
Jak chcesz.
Requesting!
A kogo to obchodzi?
Tej, ale on to fajnie powiedział.
Frequency.
Mój przeciwnik.
Mój przeciwnik.
Tak.
<laughs>
To co, ja gram sam?
<laughs> No.
No.
Wy jesteście jednym tym graczem.
Ja ty laga złapałem.
No.
Nie, poważnie? Znaczy nie, on będzie grał za mnie, bo ja nie mam runek.
Gratuluję.
O kurde, na 10.
Ja kończę runy AP.
levelu. Jak Lola znowu tego zacząłem, no to się nie dziw. Jezu, jak ta dzida wygląda na podstawowym. Mało robię, nie?
No.
Only 3 AP mam.
No i dobrze.
A ile ty masz AP?
Ja?
Jezu, ten ma 31. Ten mi będzie robił.
Obiecuję, że na początku postaram się nie trafiać. W ciebie.
No dobrze, dobrze.
W ciebie.
No. <laughs>
Jak?
Morgana i tak lepsza. 9 AP.
Ja będę cisnął Morganę duchami.
O, widzę, że nie ulepszyłeś dwa razy Spira.
No.
Ej, ten.
Jak ma cztery czwarte.
A to był twój?
Powiedzieć coś? Tak, Spidios, sfailowałeś tą pułapkę.
A to była twoja pułapka? Nie. No tam ma stać. Niech stoi.
Kurde, czemu ten minion mnie chce zabić?
Bo jest mój. A ja ciebie
Jesteś niegrzeczny.
Aha!
też chcę zabić.
Miałem cię nie trafiać, więc cię nie trafiam, tak?
Chyba ja tu uniknąłem.
Jest To masz.
<laughs> Au.
Uniknęłeś, widzisz?
No uniknąłem.
No.
Uniknąłem, tylko straciłem życie. Bo Morgana mnie uderzyła.
O. Bydło.
You see me. O, oczyszczenie!
Nie działa. Na pułapkę.
Ups. Ja tu celuję w miniony, nie w was.
No.
Celuj w moje duchy.
No.
Może ci kiedyś to wyjdzie.
Stop. Lepiej tego, trzeba fokusować miniony. Dobry Ignite!
Dobre Q.
Dobry Ignite. A masz! <laughs> Nice pułapka. O! Coś
No i laga złapałem, Jezu.
jednak zrobiliśmy tobie.
Tobie znaczy komu?
Mhm.
Spideo mnie okrada.
On by wziął, jakbym ja nie wziął. Miniony mnie chronią przed jego dzidami.
Poza tym moje stworki też.
Oj tam. Stworki, hule.
Oj tam oj.
Stworki, potworki.
Uuu, fuck. To jest dzidalka, tego nie pomalujesz.
No kazał mi to wziąć, ja chciałem wziąć tego.
Wy już piąte macie te.
Ja chciałem wziąć Apeszako, ale...
Timo. Timo też.
Timo też, ale Apeszako on mi kazał wziąć.
Ej, mam pytanie, dlaczego mi się włączyły wszystkie potiony?
<laughs> Jest.
<laughs> Żebyś się wyleczył.
Tak, ale nie, bo miałem 4 na życie i 3 na manę i mi to wszystko załączyło.
Bo jesteś cheaterem. Bo jesteś cheaterem, a cheaterów zawsze nie słuchają.
No nie trafisz! Kurde, jednak trafił.
Są nieuniknione.
Dajesz Mariola. Wow, zrobiłeś mi damage, Mariola. O my gydat Morgana, report Morgana.
Mów o sobie.
Mów o
Deli.
słabszy niż ta Morgana. <laughs> Sorek.
A tą Soraką jesteś ty.
Powodzenia.
Co?
O! To stał minion! Twoje kule mi zasłoniły.
Nie, bo ona awczy tej, ona awczy na spawnie i ona ulta nie umie puścić.
A.
Na pewno teraz to wyszło wszystko.
Tak jak kart. Tak jak kart.
Pokazałem moim widzom, że Soraka jednak awczy.
No.
Żeby było im lepiej.
Niestety. Niestety. Ha, zabiorę jej apteczkę, zobaczymy, co się stanie.
To zginiesz.
Ty zginiesz.
Marną.
Pocieszające.
Raz hity!
Mam 45 AP, ten last hit był mój.
Gratuluję.
Wow, mam ulta.
Gratulacje.
Congratulations, bro.
<laughs> Ja z...
Tej, co ty czemu postawiłeś dwie pułapki na naszym healu?
Bo lubię.
On...
Zaboli was podwójnie.
Nie, właśnie, że nie.
<laughs> Spideo to OP.
Opsit. Trzeba to znerfić.
O psit.
No po co mi to zabrałeś?
No to...
To nie ja. Ej, no co jakieś...
Pamiętaj.
Ej, ile ty tu pułapek tam dał?
Oj, dobra, już. Jedna sztuczka nie powtórzy się parę razy, tak?
Powtórzy.
Ostatnie tchnienie.
Mój minion. Nie trafiłeś.
Wiem, bo poszedłeś.
Stałem na krańcu.
Tylko Morgana nie ma łezki.
Gratuluję.
No. <laughs> Wszyscy tu łzy kupują. Będziemy płakać.
Grupowe płakanie. Zapraszamy.
What the
Przyjmujemy w każdej formie płatnej.
Aha! Nie wzię.
Ej, bo ile tych tam pułapek jest?
Czyli my chcemy hajs i...
Pokaż widzom, ile pułapek tam jest.
No.
Oni to widzą, chyba nie są ślepi.
Nie wiem, z 5?
Ząb.
Z 5 ja bym tam widział.
Teraz jest 5.
Zaraz szóstą dam.
Oh yeah!
<laughs> Oh yeah.
Mas.
To jest wombo combo.
Jest.
Tam teraz nie podejdziesz.
<laughs> Teraz nie podej. Tak, to ma sens.
Jaki...
No jo, unik!
Ale to by ciebie nawet nie trafiło.
Co, trafiło, tylko wyłożyłem.
Tam.
No, tylko to...
Co?
<laughs> Nie wiem. Nie, zniszczyłeś moje pułapki.
No.
Ja chcę więcej.
Ciebie nie stać na pułapki. <laughs> To po pierwsze. <laughs> GG.
Serio?
Headshot!
Sniper!
Ej, wiesz co, ja nie czuję, że fiduję.
To dobrze.
O! To kiedyś była nasza nazwa na teamu
No.
Tak.
rankedowego. I czuję, że fiduję.
Nie czuję, że fiduję, dlatego fiduję.
Tak. Trafię cię!
<laughs> Cool OP!
<laughs> No weź.
To było przemyślane!
Cool OP!
<laughs> Gultankę!
Dobra, teraz trzeba następnego heala.
No.
Czy my...
Hidalka jest w rotacji. Ej, jeżeli jest jakaś OP postać w rotacji, to gra się Aramy.
Brand jest fajny, chociaż ja go ścisnąłem raz. Ja wziąłem Nidalkę.
Nie wierzę.
Tej, jak myślicie, co składać? Runy czy postacie?
Ja składam...
Runy! Przydadzą ci się lepiej.
Ja teraz właśnie składam runy.
No. Bo rotacja, ej, zawsze rotacja jest, nie?
No.
Ale dopiero od 20 levela jak już to.
No, od 20 levela dopiero się składa runy, bo
Run.
No to jeszcze 10 leveli.
wcześniej to gówno jest, nie runa, nie?
Nie, wcześniej to są shity, nie? Da się ich łatwo ścisnąć. Dlatego idę masterem pod AD.
No żal.
No.
Chociaż pod hybrydę lepszy nam idę.
Zniszczyłem twoje pułapki.
Nieprawda.
Ale na jednej apteczce.
Tak.
No ale tam jest nadal.
Nie? Góra tam posłałem.
No jest. No patrz. Nie!
Nie jestem taki głupi.
Zgiń!
<laughs> Żeś go zesnajpował.
Zgiń! Kurde!
Spideo, chcesz swojego klona?
Dobra, idę po obiad.
Nie teraz, później. O, teraz poproszę. Daj. Jej! Mój mały klon! O, wow.
Dziwne. Myślałem, że mnie zabije.
Kolejny gość Shadow Isles.
Om niom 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 niom.
Wiesz co?
My już puszczaliśmy drugą wieżę. Żeby nie było, że nie wiedzieliście o tym, to mówię wam teraz, że ja ze Spideo mamy... Że ja ze Spideo mamy 30 levele. Questin ma 20...
Pierwsze.
31.
Questin ma 28, a panmakrela, czyli Voroxio, jak go przedstawiłem, ma 10.
Dokładnie.
Dobra, wolę siebie healnąć. <laughs> Po co tam Morganę healać, nie?
No.
No.
Ona ma w końcu Roa.
O fuck. No. No. Tej właśnie Yorick Lub się poda P.
Nie. <laughs> Goń się!
Zlepsz. <laughs>
Wymiana, tylko że ja trochę więcej ci z tego robię.
Tak, ty masz lepsze.
Lepsze.
Lepsze jaja.
On ma lepsze jaja.
Co?
Co, sprawdzałeś?
<laughs> Co?
Lepsze pod jakim względem? Twardsze?
Grubsze.
Dobra, Patryk już się nie w takie tematy nie...
Nie no, ale...
O
Wracaj.
Ja słyszałem Cyphera,
Boże.
Będzie.
gdzie Gimper gadał, że... O DJ-u, że... Słabo.
Złapałem.
<laughs> Złapałem. Dobry jesteś.
Dobra, ja idę odblokować sobie pułapki do apteczek.
Kurde.
<laughs>
Chciałbym jeszcze sobie złapać.
Dobra, dzięki za tego, bo muszę sobie kupić itemy. Jest pierwszy item.
Ja mam już 5000.
Ej, nie patrzcie na mnie.
No nie patrzę.
O Boże, co on robi?
O.
Ej, gdzie jest jeszcze jakaś ta pułapka? Bo ja chcę zginąć.
Obok ciebie.
Ale to jest nasza.
No to jeszcze
Tutaj
O, zostaw mi to.
tutaj, na apteczce.
jest, patrz. Nie wejdź.
Ja zginę. No nie!
<laughs>
Czekaj, pójdę na wieżę.
Odpowiedzi znajdują się pod ziemią.
Zniszczę ją. <laughs> Zniszczę.
Zniszczyła ją.
No, zniszczono swoją wieżę. Egzekutacja.
Egzekutacja, tak.
No. Właśnie, wie ktoś, co się dzieje z egzekutorem?
Nie. Nie mam pojęcia. Coś mało ubiłeś dla tego towera.
No.
No, strasznie.
Teorii.
Całe życie zdjąłem, nie? Już wam inhibitor rozwaliłem.
Czemu mi cię tnie?
Bo ja cię pociąłem na kawałki.
Posiadź. O ty. Ja jestem... O kurde! Nie, ja tu zostaję.
Wy tego nie
Zostałeś dzidą?
No.
Nie!
<laughs> Bariera bez <laughs> obrażeń otrzymałem.
Ja gram.
A to u kogo było? Z tą mamą.
Voroxio.
Poważnie?
Nie. Tak na żart.
No zaraz straciliście tą wieżę.
Ja tu tego, wiesz, bejtuję Morganę, żeby nie obroniła wieży. Dawaj, kule! Go, go, gule ranger.
Mogłem dać Ignite'a.
O.
No ja chciałem zabić, ty kasiarzu.
Giń. <laughs>
O Boże.
A!
Giń!
Już stąd zasięg!
No, ja ostatnio sprawdzałem.
Się zdziwiłem. Wow. Jaki zasięg, dobra.
Widzisz, zabiłem cię.
Opa.
Bez pomocy wieży.
To był laser.
No mówię, no to bez pomocy wieży.
Weź go zabij, Nidalee.
No dobra, idę go zabić.
Jorik, nie spuszuj tego. Wejdź im na platformę. Daj im szansę, wejdź na platformę.
No chodź, chodź tu, minionie.
Wejdź na platformę.
Oczyszczenie! Nie ma Ignite'a.
Serio?
Skończył się.
Ej, ktoś obroni to, zamiast bić się z Jorikiem.
O, zabiłem.
<laughs> Ducha!
Obroni ktoś to, zamiast bić się z Jorikiem.
Nie.
Morgana, puść tam plamę.
Morgana najlepsza.
No, geni. Obrońcie to. I zabijcie go w końcu.
<laughs>
Brawo.
Aaaa!
Brawo.
Ale
Jaki KR?
A teraz obrońcie.
wygraliśmy!
Nie ma Stila.
Steel Joker. GG!
<laughs>
Tańczymy, tańczymy Dzidala.
Nie.
Dobra, i z tym zwycięstwem kończymy tą grę. Żegnam się z wami. Chcecie coś dodać?
To było dobre.
Jajuszko!
Dobra, to cześć.
<laughs>